Mamy gotową naszą trzecią stronę, to jest wodospad dynamiczny. Zabieramy się za czwartą stronę i tu stwierdziłam, że będzie pionowa kieszeń, do tego duża klapka, na której umieścimy kolejne dwie małe klapki na zdjęcie. Więc ja tu sobie korzystam z tego, co mi zostało. Widzę, że na wysokość będzie ok. Można tylko dociąć. Więc sobie już zaznaczę. Ok. Docinam na 20,5. Dobra. Wyżej potem sobie jeszcze dotnę. Tu mamy, bigujemy skrzydełko na mocowanie, odstęp. Jeden odstęp tutaj taki wystarczy zdecydowanie. Nie będę tu więcej kombinować. W środku będzie tylko tak jedna kieszeń. Akurat w kieszeni co prawda bardzo dużo można wcisnąć do kieszeni, więc to jest coś, co ja osobiście lubię to rozwiązanie. Kieszeń pionową muszę dociąć z takiego nowego już arkusza. I tak, jedno skrzydło, drugie. Muszę sobie rozłożyć. I najlepiej byłoby mieć już docięty papier skrapowy. O, widać coś? Widać coś? <laughs> Uciekłam trochę z kamery. O, więc mam zagięte skrzydełko i teraz muszę dopasować do wysokości. 20,5 przycięłam. W ogóle coś nie mogę tutaj spasować, coś mam chyba krzywo. O, mam krzywo zbikowane chyba. Dobra, wezmę sobie świeży papier. Tamten na coś przerobię jeszcze. 20,5, no dobra, 8 cala dobiorę.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W razie co, jeśli już to mniej niż więcej. Aha, zanim schowam, to jeszcze sobie tutaj właśnie zbiguję na klapki. Oj. Trochę mi się umsknęło, ale wybrniemy z tego jeszcze. No i od razu docinamy. Tylko do tej linii bigowania potrzebuję dociąć 13,5, no i 9,5, standardowy rozmiar klapek. Na cały album takie same. Ułatwia to potem uzupełnianie albumu. Chociaż ja lubię ten format 6x9 i jeśli robię swoje albumy, to chętnie sięgam po takie mniejsze formaty. Ja robię sobie po prostu kolaże zdjęć w Canvie i drukuję je i potem rozcinam te zdjęcia. Jest to oczywiście jakaś tam dodatkowa robota, ale no nie ma niestety możliwości wywołania u fotografa czy w punkcie mniejszych zdjęć, a szkoda, bo według mnie one są właśnie urocze. Zmniejszę sobie. Zmniejszę sobie tą klapkę na 12 może centymetrów, 13, 12. 12. <clears throat> Jak robię albumy dla dzieci, to oczywiście chętnie sięgnę po elementy do pop-up. No a tutaj dla osoby starszej to tam nie jest to takie konieczne, ale zdecydowanie właśnie albumy pop-up się podobają. Jest to takie urozmaicenie, coś ciekawego, coś innego. Chociaż ja uważam, że w ogóle te nasze albumy scrapbookingowe są mega ciekawym rozwiązaniem właśnie na przechowywanie zdjęć. Ciekawsze od nudnego, zwykłego albumu.
Na pewno daje tu frajdę w trakcie przeglądania, bo wymaga od nas trochę więcej przy przeglądaniu. Strona po stronie, nie jest tak o hop siup. To tutaj idzie krzywo. Sobie wezmę w ten sposób. Z kraftowym papierem trochę lepiej mi się pracuje. Wolę pracować z kraftowym papierem. Okay. Kieszeń. A, kieszeni nie docięłam. Zobaczymy, jak z wysokością. Dobra. Kieszeń na 5 cm docinam. Zaginam po prostu to skrzydełko, które będzie służyć za mocowanie, tak, kieszeni. Zaginam to, o. I docinam. 5 cm. Nie będzie łatwo tak dociąć. Małe miary na tym trymerze są małym utrapieniem. Mimo że ten trymer jest trochę taki męczący, sobie dam do góry, chyba będzie mi wygodniej, łatwiej. Będzie tutaj się trzymać? Docinam sobie na 6 cm. Ok. Resztę odkładam. Już nie wiem, czy na coś się przyda, chyba tylko na jakiś belly band może. Możemy zrobić w sumie belly band. Żeby w miarę wykorzystać te wszystkie zalegające paski. Kot próbuje otworzyć sobie szafę. Próbuj, próbuj. Akurat bierze się za część z lustrem, więc ono jest cięższe. Ale jakby ma zajęcie, że tak powiem, więc niech tam działa, działa. <laughs> Jak mu czasami otworzę, żeby sobie wszedł, to nie o to chodziło. Wiecie, chodzi o to, żeby sobie samemu otworzyć i wejść do tej szafy. Zwykle w niej nawet nie siedzi, ale jest to taki mistrz trochę różnych zagadek. O, sobie zgasiłam światło. Przykleję sobie już. Tu będzie mocowanie, ale robię przecież hidden hinge z plusem, więc nie muszę się stresować, żeby właśnie nie robić tego bardzo blisko, ale ja i tak zawsze staram się nie robić tego tuż przy krawędzi, jak będzie przyklejana strona. Minusem właśnie tego, że mam już naklejony wodospad dynamiczny, jest to, że muszę tutaj trochę się bardziej namęczyć, no ale na szczęście nic się tutaj nie wygina. Dobrze, będę musiała mieć tu magnes. Tak. Tu. O, wiecie co? Zmienimy sobie koncept. Przecież zrobimy sobie inaczej. Będzie to o wiele lepsze zamknięcie takiej klapki, takiej strony. W ten sposób sobie zrobimy zamknięcie. Będzie o wiele, o wiele lepiej. Szczególnie, że ta kieszeń jest dość płytka. Jakby była trochę szersza, to byłoby inaczej. Można było inaczej pokombinować. Zrobimy tak. No przecież. Dobra. Naklejam od razu magnesy, żeby nie zapomnieć o nich, bo się czasami zdarzy. Tak. Dobrze. No to czas się wziąć za papier skrapowy, coś tu sobie wymyślić. Jest już trochę kot zagiął, ale myślę, że tą szachownicę albo już będzie na straty, bo widzę, że jest jakieś zagięcie.
Nie wiem, może te maki tutaj wykorzystać. Myślę, że to nie będzie bardzo przeszkadzać, że ten napis jest taki w pionie. One są tak właśnie pion, góra i tak dalej. Pozamieniane pod różnym kątem. Dobra. Dotnę sobie. Papier skrapowy na 25. Coś sobie mniej zaznaczyłam. A 25 ma. 25 dokładnie ma cała strona, więc 3 milimetry mniej. I tutaj nie muszę się krępować, no bo jest w razie co kieszeń, <clears throat> która mi wszystko zasłoni. Ale tak ciutkę przed 15. O, w razie co, zaraz dotnę. Tak mi się wydawało. Dobrze. I ten arkusz po prostu wsunę w kieszeń. W sumie mogłam się upewnić przed smarowaniem klejem, czy nie mam nie przycinać tego arkusza, ale wsunie się. Dobra. Wsunie się bez problemu.
Wybiorę sobie te maki chyba. Tylko fajnie by było te tutaj. O, albo nie, mogę mieć stąd. Dobrze. Pasek grubości było 6 cm. 6. Więc 5 i 7. Paseczek wezmę. Potem się to przyda do belly banda. Na pewno. Dobra. Całkiem spoko. Tutaj te maki będą pasować. Już skorzystam z pozostałej kolekcji makowej. Nie znałam wcześniej tej kolekcji, ale muszę się przyznać, że kiedyś to prawie w ogóle nie korzystałam z papierów 13 Arts. Oj. Ponieważ rzadko są w ogóle w sklepach. Te starsze kolekcje to już w ogóle nie wiem, czy są jeszcze gdzieś dostępne. Są chyba dostępne tylko u nich. O, mam akurat. Ja już sobie właśnie pouzupełniałam wszystkie klapki, które są tymi arkuszami z oznaczeniem zdjęć. Ja w tej części jestem zdecydowanie w ogóle mniej <laughs> wygadana, bo już jestem zmęczona dzisiejszym dniem. Jeszcze w ciągu dnia to tam jeszcze jako tako. Więc może teraz tutaj te maki użyję. Czyli na wysokość 23 mm. Muszę tutaj jakiś tam plan od kleju pościerać. Taką mam gumkę do tego. Jest ok. 12 cm chyba było, tak? 12, czyli 11,7. Oczywiście, jeśli wolicie jakieś inne mieć wymiary tych arkuszy, tak? O, coś mi się umsknęło chyba. I za dużo poszło. Ajajaj. No coś chyba w ogóle jakby krzywo. Nie, no dobrze jest.
Ta kieszeń musiała pójść jakoś krzywo. O, rety.
Wyklejam klapkę już papierami scrapbookingowymi. Powolutku kończymy tą stronę. Ja sobie jeszcze poza ekranem na pewno przygotuję maty na zdjęcia, już poza nagrywkami. Będę Was tym zanudzać. Ok, tak. I jeszcze tutaj ta strona. I pomyślałam, że właśnie, żeby nawiązać do tych maków, to wykorzystam ten arkusz. Więc dotnę sobie tutaj go. Tak.
Takie paski się przydadzą, chociaż nie, nie będziemy. Ja czasami jak są mocowania stron pomiędzy, to daję właśnie, w przypadku papierowych Hidden Hinge'ów daję jeszcze takie paski, wykorzystuję nawet, więc taki trochę zero waste przy okazji. Ale jest płótno naklejone i ja zostawię to płótno jednak. Ono ładnie się prezentuje. Dobrze. Mamy gotową właśnie już stronę. Wystarczy tylko ją uzupełnić klapkami i tak to się wszystko prezentuje. Klapkami, matami na zdjęcia. Kończymy tą część, zapraszam do kolejnej.